Nietrwałe i w 1934 roku pojazdy te zostały ponownie przebudowane już przez polskich inżynierów i pod oznaczeniem wzór 34 czysto kołowym zawieszeniem zostały wprowadzone do wyposażenia w armii.
Leszek w tej chwili jest w wieży i obsługuje karabin maszynowy, natomiast za kierownicą Grzegorz Jaczyński, także nasz współpracownik.
Oryginalne pojazdy tego typu posiadały silnik o mocy 25 koni, więc nie można było spodziewać wiele większe niż w Polsce. Polscy kawalerzyści uważali, że motocykl nadaje się co najwyżej, żeby przywieźć zupę w wojsku, bo nic nie zastąpi konia. Niemcy w pewnym okresie rozwoju swoich wojsk szybkich zdecydowali, że motocykl jest świetnym narzędziem, jest o wiele bardziej dzielny w terenie od samochodu, a jednocześnie uzbrojony w karabin maszynowy również. Bohaterscy żołnierze. Odpowiedzi na te pytania będzie można znaleźć tutaj, dzisiaj, na Polach Czerwonkowskich. W trakcie rekonstrukcji historycznej przygotowanej przez burmistrza Sochaczewa każdy będzie mógł zobaczyć, jak walczył polski żołnierz we wrześniu 1939 roku. Zapraszam na niezwykłą wyprawę w czasie.
Żołnierz polski, dając przykłady niesamowitego męstwa, patriotyzmu i, co warto podkreślenia, profesjonalizmu, bronił naszego miasta. Dokładnie 73 lata temu, 15 września, major
Nie oddał mu swojego lotnictwa. To tutaj, nad Bzurą, to tutaj, w okolicach Sochaczewa walczyły na rzecz jednostki. Jednak polscy artylerzyści też nie pozostają dłużni. Po polskiej stronie walczy dzielnie przeciwpancerny Bofors i w tej chwili swoimi strzelanymi salwami przegonił jeden z niemieckich czołgów. Po polskiej stronie walczy również sławetna prawosławna armata polowa, która pamięta jeszcze przełom wieków. Armata polowa wprowadzona jeszcze w armii carskiej, ale bardzo skuteczna broń i doskonale sprawdzająca się w warunkach bezpośredniego wsparcia działań na polu bitwy.
Ostrzał polskiej artylerii jest skuteczny. Jednak niemieckie czołgi próbują wedrzeć się na polską pozycję. I w tym momencie ukryty polski żołnierz z granatem dokonuje zniszczenia. Bezpośrednie trafienie granatem w czołg.
Inicjatywy burmistrza Piotra Osieckiego, Muzeum Ziemi Sochaczewskiej Pola Bitwy nad Bzurą, Muzealna Grupa Rekonstrukcji Historycznej imienia II Batalionu 18 Pułku Piechoty, Fundacja Polonia Militaris, Fundacja Wojskowości Polskiej. Byli z nami także nasi sochaczewscy harcerze i ich komendant Krzysztof Wasilewski. Dziękujemy sochaczewskiej policji, jego i komendantowi Januszowi Patury, Sochaczewskiej Straży Pożarnej, komendantowi Pawłowi Kubiatkowi, Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji, Miejski Ośrodek Kultury, ZGM, niemal wszystkie sochaczewskie.